Kochani, niesamowite. Wracam do pokoju i zobaczcie, przy moich drzwiach... O, zgasło światło. Wracam do pokoju i przy moich drzwiach, zobaczcie, pięć butelek wody. A jak to się stało? Poprosiłem brata, mówię, czy macie wodę? Mówi, no nie mamy tu wody. Ja mówię, ale poczekaj, mówi, to ja potem skoczę i ci przywiozę. Niesamowity jest brat Rafał i przywiózł mi pięć butelek wody. Chwała Panu. To się nazywa dobro i pokora. E, witajcie bracia i siostry. Dzisiaj kolejne antidotum, wtorek. E, dzisiaj już kończę rekolekcję w Olsztynie. No muszę wam powiedzieć, że tutaj ciekawie jest, ale mam takie niesamowite rzeczy. No bracia są wspaniali. Widzieliście, jak brat Rafał, proszę, przygotował mi dzisiaj wodę, tak? Bo powiedziałem mu, że czy mają wodę. Mówi, no tu nie mamy, bo tak nie pijemy, pijemy kawę albo herbatę. Ale poszedł do sklepu i postawił mi pięć do wyboru, czy sześć butelek. No niesamowity człowiek. Nawet nie wiem, kiedy to zrobił. Przyszedłem wieczorem do pokoju, już jest. No i dzięki temu mam pić, mam co pić, więc chwała Bogu, są tacy ludzie. No i kochani, dzisiaj jest Izajasz, jedenasty rozdział, jeden do dziesięciu. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści odrość z jego korzeni, spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni pańskiej, nie będzie sądził z pozorów, ani wyrokował według pogłosek. Raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą. Cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą z sobą przyjaźnie, młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę, niemowlę igrać będzie na gnieździe kobry. Dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę po całej świętej mej górze, bo kraj się napełni znajomością Pana, na kształt wód, które przepełniają morze. Owego dnia to się stanie. Korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku. Słuchajcie, generalnie znowuż chodzi o Pana Jezusa, bo jesteśmy w Adwencie, czyli Czekamy na świętowanie przyjścia, bo to nie, że Jezus przyjdzie, tylko świętujemy Jego przyjście i przygotowujemy się, jak no, ludy Starego Testamentu oczekiwały. I teraz to, co nam opowiada Izajasz w dziesiątym rozdziale, jest taką, w jedenastym, przepraszam, jest taką niesamowitą historią, no bo tu wiecie, no, wilk z barankiem, te wszystkie zwierzęta, połączenie tych zwierząt razem ze sobą, no, jest raczej niemożliwe. Tu nie chodzi o to, że tak ma być pomiędzy zwierzętami, aczkolwiek, no bo nie ma, Jezus przyszedł, a zwierzęta w ten sposób nie funkcjonują, ale tu chodzi bardziej też o ten obraz zwierząt w nas, pomiędzy nami. Atak, lew, wilk, nie? Ludzie zaczynają walczyć z sobą. Moje, twoje, ty masz rację, ja mam rację, moja racja, twoja racja. Nawet taka sytuacja się rozegrała tutaj dzisiaj w kościele, gdy głosiłem wieczorem. Yy, przykro mi, bo to jest tak, że jest nawet takie przysłowie, mądry nie zauważy, nie, głupi nie zauważy, a mądry nic nie powie. A, a ci, którzy zaczynają walczyć o jakąś swoją rację, to są często ludzie, którzy no po pierwsze rozbijają trochę spotkanie, bo ono nabiera inny kierunek, a po drugie yy, oni mają taką postawę, że im się wydaje, że wiedzą, nie? I coś tam gdzieś słyszał, coś z czymś połączył i jest przekonany o swojej racji. No i, i ta wojna jest też symbolem tego, co tu pisze. No nie będzie wilk z barankiem, bo wilk zje baranka, tak? Nie będzie lew z koźlęciem, bo jedno zje drugie, nie? Bóg chce pokazać, że ludzie Chrystusa, bo to tu o to chodzi, w czasach mesjańskich, ci, którzy prawdziwie przyjmą naukę Chrystusa, będą mimo różnorodności, bo wilk jest inny od baranka i ma inną naturę, ale będą mogli współdziałać, będą mogli być razem. I Bóg nas zaprasza do tego, by przyjrzeć się dzisiaj, czy ja potrafię z innymi ludźmi. I my potem rozmawiamy z braćmi i oni, o, że to cię zabolało, zdenerwowało. Ja mówię, nie, ani nie zabolało, ani zdenerwowało. Mi się tylko zrobiło przykro, że ludzie potrafią w taki sposób, chodzi mi o klapki na oczy, trwać przy swoim stanowisku. Okej, nie mają dzisiaj więcej wiedzy, zamiast posłuchać innego stanowiska, które mogłoby ich doprowadzić do pełni wolności. Że będę bronił swojej klatki, ale tylko dlatego, że jest moja. I zawsze tak było. A jednak Jezusowi chodzi o to, żeby wyjść z klatki. Ta klatka może być takim punktem obrony. Zobacz, jeżeli baranek będzie w klatce, a wilk na zewnątrz, to wilk nie zje baranka. Na odwrót też. Jeżeli wilk będzie w klatce, a baranek na zewnątrz, to znowuż wilk nie zje baranka. Ale pytanie, czy chodzi o to, żeby trzymać się w klatce, i nie zjeść drugiej strony? Czy chodzi o to, żeby móc wyjść z klatki i nie być zjedzonym i nie zjeść, dru- nie zjeść drugiej strony? Chodzi o to <clears throat> przełamanie moich stereotypów, moich przyzwyczajeń, bo, bo ktoś powie, bo zawsze tak było. Okej, ale dzisiaj jest nowe. Biblia naucza, ja ciągle stwarzam nowe, bo jestem Bogiem. Bogiem, który nieustannie daje więcej. Oh, no i wiecie co? Może tak być. Może tak być, że każdy z nas, prawdopodobnie każdy z nas ma jakąś choćby malutką klateczkę taką swoją, w której nie pozwoli wpuścić innego światła. I wiecie, myśmy rozmawiali z kapłanami, no do, też do nocy później dzisiaj o, o tych rzeczach. I my się różnimy. Różnimy się w poglądach, naprawdę, w wielu rzeczach. Ale wiecie, co jest fajne? Przez to, że mamy już jakiś poziom dojrzałości, my umiemy o tym rozmawiać. To nie jest, że my się bijemy, czy jeden drugiemu powie, ty jesteś głupi, czy... Tam nie ma kłótni, tam jest po prostu rozmowa, tam jest po prostu dialog. I teraz ten powie, wiesz co, ja to inaczej rozumiem, a ja to inaczej rozumiem. No i to jest piękne, bo jesteśmy inni i każdy to inaczej rozumie, nie? No właśnie, każdy. Myślę, że dzisiejszy fragment każdy może zrozumieć inaczej. Ale popatrzmy na koniec. Owedniego dnia to się stanie, korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku. No do niego, do Jezusa przychodzą ludzie po radę z całego świata, zgadza się. I sławne jest miejsce jego spoczynku, co prawda był tam na chwilę, bo potem e, uniósł się do nieba po zmartwychwstaniu. Amen! Ale miejsce jego spoczynku dalej jest sławne. Sam osobiście miałem okazję być w miejscu, rzekomego miejscu grobu Pana Jezusa. I chwała Panu. Dobra. Psalm dzisiaj siedemdziesiąty drugi. Sam jestem ciekaw, co będzie. O, żarówka się psuje. Pokój zakwitnie, kiedy Pan przybędzie. Boże, przekaż Twój sąd królowi, a Twoją sprawiedliwość synowi królewskiemu, aby Twoim ludem rządził sprawiedliwie i ubogimi według prawa. Za dni jego zakwitnie sprawiedliwość i wielki pokój, zanim księżyc zgaśnie. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, i ubogiego, który nie ma opieki. Zmiłuje się nad biednym i ubogim, nędzarza ocali od śmierci.
Niech Jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce, niech trwa Jego imię. Niech Jego imię wzajemnie się, niech Jego imieniem wzajemnie się błogosławią. Niech wszystkie narody życzą Mu szczęścia. Słuchajcie, a tutaj jest trochę o takim biednym, trochę o takim o biedaku. Biedak nie zawsze jest biedny finansowo, to może być inny rodzaj biedy. Ubogi też, no, ktoś powie ubogi, ten co ma wszystko uboga. Wiecie co, dzisiaj było takie zdarzenie w kościele, tak się tym podzielę, bo mi to teraz przyszło. Jak skończyłem głosić, ja widziałem, że jest jakiś ruch między braćmi. Coś się wydarzało, tylko nie wiedziałem co, bo oni między sobą rozmawiali, ale było jakby inaczej niż standardowo. Gęściej. No nie wiem, mogło być dużo ludzi do spowiedzi, nie, nie wiem co było. I wyobraźcie sobie, kochani, że okazało się, że w przeciągu kościoła ktoś przyszedł i w kilku miejscach się załatwił, w kruchcie. No niesamowite w ogóle. No i tam wiadomo, że śmierdziało. W pięciu miejscach zostały miejsca obsikane i w jednym miejscu jeszcze, że tak powiem, dwójeczkę ktoś zrobił. Jest rozmowa przy stole, bo bracia musieli no tam to posprzątać. No trochę śmierdzi teraz w tyle kościoła. Przykre, że takie rzeczy w ogóle się dzieją, ale wiecie, to taka rozmowa i no, może dobrze, jakbyśmy wiedzieli, kto to jest, a może niedobrze, ale nie wiemy, czy ktoś to zrobił nam na złość, dlatego są rekolekcje, czy dlatego, że nie umiał się powstrzymać i, i postanowił to zrobić tu, żeby nie robić na śniegu. Nie wiemy, czy chodziło o, o w jakiś sposób sprofanowanie kościoła. No i tak ładnie proboszcz mówi, panowie, nie wiemy, być może y, to była jakaś potrzeba. Nie próbujmy dociekać, żeby w nas nie pojawiła się złość. Ktoś tak zrobił, nie jest to dobre. Co możemy? Możemy posprzątać i błogosławić temu człowiekowi lub tym ludziom. Co to było na końcu? Wyzwoli bowiem biedaka, który go wzywa, ubogiego, który nie ma opieki, zmiłuje się nad biednym i ubogim nędzarza, ocali od śmierci. Niech jego imię trwa na wieki, jak długo świeci słońce, niech trwa jego imię, niech jego imieniem wzajemnie się błogosławi. Już oczywiście chodzi o Boga. Niech wszystkie narody życzą mu szczęścia. No, temu Bogu, tak, ale też z drugiej strony temu biedakowi. Niech wszystkie narody życzą mu szczęścia. I proszę was, bo księża mówią, że raczej jest to jakiś atak duchowy, bo normalnie takie rzeczy im się jeszcze nie zdarzyły tutaj. Dziwne, że podczas rekolekcji, ale jest też prośba, żeby pomodlić się za tych ludzi, którzy z takich czy innych powodów no, robią takie rzeczy, nie? No, ciekawe.
I Panie, ja też Cię proszę, abyś wyzwolił tego biedaka, czy tych biedaków, tych ludzi od nieszczęścia. Tutaj, Panie, wiele ludzi przy tej parafii jest, bardzo wiele ludzi, którzy są biedni, którzy są bezdomni, którzy są nieszczęśliwi, którym, Panie, jest naprawdę ciężko. I proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź do tych osób z ogniem Twojej miłości. A do tych też, którzy mają fałszywe poglądy Ciebie, nie znają Cię jako Boga dobrego, też proszę Cię, Ojcze, przyjdź z Twoją miłością. Amen. A, ja się już modlę, a tu jeszcze mamy dalej. Aklamacja. Oto nasz Pan przyjdzie z mocą i oświeci oczy sług swoich. Amen. No znowu zapowiedź Chrystusa, który przyjdzie, ale co On ma zrobić? Przyjdzie z mocą. Amen. Nie słaby. Pokazał Jezus moc Bożą, gdy Duch Święty na Niego stąpił i oświeci oczy sług swoich, czyli pozwoli nam widzieć więcej niż do tej pory. Rzeczywiście to już nam może nawet bardziej zapowiedź Ducha Świętego, że gdy Duch Święty nastąpi, to będziemy w inny sposób patrzyli na Słowo, a tym samym w inny sposób na życie, a tym samym w inny sposób na drugiego człowieka. Nie? I to, o co możemy dzisiaj prosić, to o to, by to się dokonało w moim życiu, żeby Jezus był tym, którego spotkałem i by Duch Święty był tym, który mnie oświeca. Amen. No i Łukasz, dziesiąty rozdział, dwadzieścia jeden do dwudziestu czterech, czyli w sumie nie taki długi kawałek. Pierwsze zdanie kocham, bo już jest o tym, co <laughs> mówiliśmy przed chwilą, nie wiedziałem. Jezus rozradował się w Duchu Świętym. Amen. I rzekł, wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, a nie kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł, szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie. Amen. Ojcze, też Cię wysławiam. Wiecie, że to ci, co wiedzą, to bardzo lubię ten fragment. Ja mówię, to jest ulubiona aklamacja dzisiaj w Ewangelii. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Nie? Że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, objawiłeś je prostaczkom. Nie wiem, czy to celowe jest dla Boga, że zakrywa przed mądrymi, uczonymi, ale chodzi o to, że to nie wiedza i mądrość do tego prowadzi, ale to objawienie. Rozradował się w duchu.
Czyli Duch Święty jest tą osobą, która objawia nam prawdę o Jezusie, tak najprościej. To Duch Święty jest tą osobą, która tłumaczy nam Pismo. To Duch Święty, tak w Janie czternaście dwadzieścia sześć, gdy bowiem zstąpi Duch Święty, przypomni wam moje słowa i wytłumaczy wam Pisma. Bracia i siostry, jako chrześcijanie powinniśmy wołać o Ducha, o nowe wylanie, o nowe doświadczenie, o nowe rozumienie. Zresztą mówię do siebie, chcę bardziej rozumieć, chcę być prostaczkiem, chcę, Panie, żeby nie weszło we mnie myślenie, bo jestem mądry, bo ja już wiem. Panie, chcę być tym, który się uczy. Chcę być tym, który się uczy. Amen. No i co dalej jest? Jezus mówi, przekazał mi Ojciec wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, a nie kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. A jak objawia? Poprzez Ducha Świętego. Potem zwrócił się do samych uczniów. Szczęśliwe oczy wasze, które widzą to, na co patrzycie i słyszą to, co słyszycie. Bo wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, na co, co wy widzicie, a nie ujrzeli, usłyszeć, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Bracia i siostry, to jest prawda. Cały Stary Testament czekał na ten moment, na ten moment przyjścia Zbawiciela, Mesjasza. I tak mocno czekał, że nawet większość przeoczyła ten fakt przyjścia. Ale mówi Jezus do apostołów, wy jesteście szczęśliwi, możecie to oglądać, możecie na to patrzeć, możecie tego doświadczać. I to jest bardzo ważna prawda, bracia i siostro. My dzisiaj mamy może troszeczkę mniej szczęścia, bo już tak osobiście Jezus nie chodzi po ziemi, ale za to my już dzisiaj mamy wytłumaczone, że to jest absolutnie pewnik, że to był Jezus i że to jest sam Bóg. No i my dzisiaj mamy wszystkie wydania Biblii, tłumaczenia, mamy tego mnóstwo i możemy codziennie studiować, porównywać i prosić Ducha Świętego, by nam tłumaczył. Ja was przepraszam, że ziewam, ale wiecie co, jest bardzo późno w nocy, a zacząłem dzisiaj też bardzo wcześnie dzień, miałem bardzo intensywny, dużo modlitw, dużo rozmów. I wiecie co, jakbyście też mogli mnie wesprzeć. Chodziłoby o to, żeby się modlić o tych wszystkich, którzy tu dzisiaj w kolejce przychodzą, którzy proszą o radę, którzy proszą o uzdrowienie, którzy proszą o przemianę życia. Ja wam powiem, ja nie mam siły, ja wiem, że to nie ja, tylko Bóg uzdrawia, ale już fizycznie moje ciało trochę nie daje rady. Jutro postanowiłem <laughs> między dwoma turami przespać się, bo już w nocy nie będzie za dużo czasu, bo się mi kończy ta noc, a jeszcze to muszę zmontować i wrzucić. I wiecie co? Jeżeli możecie, to dzisiaj was proszę, kto może, albo popościć w intencji tych rekolekcji, albo, albo mnie jako głoszącego, albo pomodlić się w intencji tych rekolekcji. Jakaś skromna rzecz. Bardzo was proszę, skromna modlitwa z wiarą.
Tu dużo potrzeba. Znaczy dużo to pewnie wszędzie potrzeba i tu dużo potrzeba, we mnie potrzeba dużo Bożej łaski. Abym był na tą łaskę Bożą otwarty i abym, Panie, nie blokował Twojej łaski, a stawał się kanałem Twojej łaski. Amen. Jezu Chryste, dziękuję Ci za to wszystko, co już zrobiłeś w moim życiu i w życiu moich braci i sióstr. I tato, nie chcę kombinować, po prostu użyj mnie tak, jak chcesz. Może nie rozumiem tego, co tu się dzieje, gdzie ludzie są, ale tato, proszę, żeby poszli dalej w poznaniu Ciebie i w doświadczeniu Ciebie. O tak, abyśmy wszyscy mogli stawać się uczniami Chrystusa i żyć w relacji z samym Bogiem, żeby ta relacja definiowała nasze wybory i nasze życie. I ogłaszam nad każdym bratem, każdą siostrą, każdą chorobą, każdą słabością, każdą niewiedzą, Panie, każdym trudem, każdym y, toksycznym związkiem, każdym ograbieniem przez diabła. Ogłaszam Ci Boże błogosławieństwo, które wypiera wszelkie przekleństwo. Niech Boża moc, Boże uzdrowienie, Boża chwała objawia się w moich braciach i siostrach. I tato, niech skutki udarów znikają, niech skutki wylewów znikają, skutki wypadków znikają. I Panie, niech Boże Królestwo poszerza się w moich braciach i w moich siostrach. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Życzę Bożego, świętego dnia. Do zobaczenia. Pamiętajcie o modlitwie lub poście. Z Bogiem. Dziękuję.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.